Otwieramy sobie Ewangelię Marka i w dziesiątym rozdziale znajdujemy wersety od trzydziestego drugiego do czterdziestego. A byli w drodze, idąc do Jerozolimy. A Jezus szedł przed nimi i zdumiewali się, a ci, którzy szli za nim, bali się. I znowu wziął z sobą dwunastu i począł im mówić o tym, co go miało spotkać. Oto idziemy do Jerozolimy, a Syn Człowieczy będzie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie i osądzą go na śmierć i wydadzą poganom. I będą go wyśmiewać i pluć na niego. Ubiczują go i zabiją. Lecz po trzech dniach zmartwychwstanie. I przystąpili do niego Jakub i Jan, dwaj synowie Zebedeusza, i rzekli: Nauczycielu, chcemy, abyś nam uczynił, o co cię prosić będziemy. A on rzekł do nich: Co chcecie, abym wam uczynił? A oni mu rzekli: Spraw nam to, abyśmy siedzieli w chwale Twojej, jeden po prawicy Twojej, a drugi po lewicy. A Jezus im powiedział: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja piję? Albo być ochrzczeni tym chrztem, którym ja jestem ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Wtedy Jezus rzekł im: Kielich, który ja piję, pić będziecie, i chrztem, którym jestem chrzczony, zostaniecie ochrzczeni. Ale sprawić, abyście zasiadali po mojej prawicy czy lewicy, nie moja to rzecz. Przypadnie to tym, którym zostało zgotowane. Dwie pozornie różne sytuacje, które łączą się w jedną smutną historię. Zaczyna się od tego, że uczniowie są w drodze razem ze swoim nauczycielem. Przeżyli bardzo ważne rzeczy. Byli świadkami cudów, ale też świadkami bardzo ciekawej rozmowy. I dlatego jest napisane, że oni się zdumiewali i bali się.
Ale Jezus bierze ich gdzieś na ubocze i po raz kolejny wykłada im, że idzie do Jerozolimy, będzie wydany arcykapłanom, będzie wydany uczonym w piśmie, będzie osądzony na śmierć, wydany poganom. Będą ci poganie go wyśmiewać, pluć na niego, będą go biczować i zabiją. A on sam po trzech dniach powstanie z martwych. Co byśmy zrobili, gdyby ktoś, kogo szanujemy, kochamy, podziwiamy, uczynił nam takie wezwanie, takie wyznanie? Co byśmy powiedzieli? Nie chcę za nikogo odpowiadać, ale sądzę, że byłbym wstrząśnięty gdzieś do głębi swojego serca. Przestraszony również o swoją przyszłość, bo byłbym świadomy, że przecież będę w jakiś sposób łączony z tym człowiekiem, któremu zaufałem. Na pewno uznałbym, że przyszłość, która jest przede mną, jest trudna i niewiadoma. Zresztą trudno mi oceniać postawy jakichkolwiek ludzi, ale trudno mi uwierzyć również, że ktokolwiek zareagowałby tak jak uczniowie Jezusa, Jan i Jakub. Przecież przed chwilą słyszeli wyznanie Jezusa. Byli świadomi, że są w drodze do Jerozolimy i tam stanie się to, o czym Jezus mówił. Przyznam, że nie potrafię tego pojąć. Nie czuję się lepszy od tych ludzi, żeby było jasne. Myślę, że my po prostu ludzie jesteśmy jednak bardzo podobni do siebie. I w ten czy inny sposób pewnie reagujemy dość podobnie. Ale kiedy się czyta o tym, trudno w to uwierzyć. Uwierzyć w to, jacy jesteśmy. Oto mój mistrz idzie na śmierć. I to straszną śmierć. Powiedział mi o tym. A ja? A ja udaję się do niego i zabiegam o to, żeby on przygotował mi odpowiednie miejsce w swoim królestwie. Powiem szczerze, ciśnie, ciśnie mi się na usta tylko jedno słowo – podłość. My tacy jesteśmy.
Bardzo nas interesują wszystkie sprawy związane z doczesnością, a nawet z wiecznością, bez względu na to, co dzieje się wokół nas. Jesteśmy niesamowicie egoistycznymi istotami. Jeśli nie narodzimy się na nowo, niczego nie rozumiemy, ani z Ewangelii, ani z Królestwa Bożego, ani z nauczania Jezusa, ani z życia Kościoła, niczego nie rozumiemy. Mistrzu, mamy sprawę do Ciebie, powiadają Jan i Jakub. Co chcecie? Wiemy, że w innych Ewangeliach w tym miejscu jest też informacja, że oni aby swoją matkę wysłali. Nie wiem, co myśleli, że zmiękczy Jezusa, przygotuje odpowiedni grunt, ale fakt, że tak było. O co im chodziło? Spraw nam to, abyśmy siedzieli w chwale Twojej, jeden po prawicy, a drugi po lewicy. Wyznanie tych ludzi jest tragiczne. Tragiczne. Nawet jeśli przyjmiemy, że oni z miłości chcieli, chcieli siedzieć po prawicy i po lewicy, z miłości do Jezusa oczywiście, żeby być jak najbliżej Niego, to czy nie przyszło im do głowy, że pozostali przecież mają podobne prawo? Że przecież tak samo jak oni są uczniami, tak samo jak oni przeżywają wszystkie historie związane ze swoim mistrzem. Nie, oni byli zainteresowani tylko sobą. I powiem wam, że Jezus mnie niesamowicie zaskoczył. Dlatego, że Jezus w tej historii nie zaczyna od napiętnowania ich postawy, ale mówi im tak: nie wiecie nawet, o co prosicie. Tak, oni nie wiedzieli, o co proszą, nie mieli pojęcia. Znaleźć się w Królestwie Bożym po prawicy i po lewicy Jezusa Zbawiciela. Możecie pić kielich, który ja piję, albo być ochrzczeni tym chrztem, którym ja jestem ochrzczony. Przecież nikt nie znajdzie się w Królestwie Bożym, jeżeli właśnie tego nie przeżyje. Nie ma innego sposobu. Co Jezus im powiedział? Kielich, który ja piję, wy musicie też wypić. Jaki był kielich, który Jezus wypił? Co to był za kielich?
Kielich Jezus wypił tylko jeden kielicha. To był kielich posłuszeństwa. On był i słodki, i gorzki zarazem. Słodki, bo oddawał chwałę Ojcu. Gorzki, ponieważ oznaczał cierpienie, porzucenie, oddalenie, ból, śmierć. Dokładnie ten sam kielich powinni pić wszyscy, którzy chcą stać się uczniami Jezusa Chrystusa. Posłuszeństwo oznacza radość, oznacza pokój, oznacza rozwijającą się miłość, przyjaźń Boga, błogosławieństwo i dobroć. Ale oznacza też ból, cierpienie, odrzucenie, smutek, samotność, czasami śmierć. Czasami śmierć. Janie, Jakubie, czy chcecie takiego życia? Czy o to wam chodzi? Czy możecie, możecie być zanurzeni w tym zanurzeniu, w którym ja sam jestem zanurzony? Słowo chrzest to po prostu zanurzenie. Czy chcecie się w tym zanurzyć? Czy chcecie, żeby to dotknęło każdej sfery waszego życia? Czy tego chcecie? Nie wiem, co z tego, co powiedział Jezus, zrozumieli Jan i Jakub, ale ich odpowiedź brzmi: możemy, chcemy. Wtedy Jezus im mówi tak: dobrze, będziecie pić ten sam kielich, który ja piję. I będziecie w tym samym zanurzeni, w czym ja jestem zanurzony. Ale tylko Ojciec zdecyduje o tym, gdzie jest wasze miejsce. Nikt nie może wykupić sobie miejsca w Królestwie Bożym. Czasami jak wędruję po cmentarzu, to znajduję taką informację: miejsce wykupione. Ktoś sobie kupił po prostu przyszły grób. Czasami jeszcze będąc w Kościele katolickim pamiętam, że były takie miejsca, które były wykupione dla pewnych ludzi. Ale nie da się niczego wykupić w Królestwie Bożym. Tak, ludzie próbują sobie kupić poprzez różnego rodzaju datki, zresztą nie wiem, jak to nazwać nawet, wykupić sobie cierpienia czyśćcowe. Co za bzdura.
Ale Jezus wyraźnie powiedział: Ojciec zadecyduje, zaufajcie Ojcu. On wie, co dla was najlepsze, On wie, co dla was dobre. On wie, co dla was właściwe. On przygotował dla was miejsce. Drogi bracie, droga siostro, kłania się bardzo wiele pytań. Bardzo wiele. W naszej codzienności widzimy czasami ludzi, którzy przeżywają ogromne cierpienia, smutek, ktoś umarł, ktoś ciężko choruje, ktoś stracił majątek. I wcale nie mówię o ludziach niewierzących, ale mówię o ludziach wierzących. Chociaż niewierzących nie należy w żaden sposób wykluczać spod naszej opieki czy miłości. Co wtedy robimy? Czy utożsamiamy się z nimi, czy jesteśmy z nimi, czy ich błogosławimy, czy ich wspieramy? Czy mogą liczyć na naszą pomoc? Czy też raczej, raczej w czasie ich cierpienia bardziej jesteśmy zainteresowani, aby zapewnić sobie jakieś własne zyski, aby doprowadzić do zakończenia jakiegoś interesu? To jest obrzydliwe, jeśli tak się dzieje. A wiemy, że tak się dzieje. Czasami ktoś umiera, a rodzina już parę chwil po śmierci tego człowieka z nienawiścią toczy bój o to, co pozostało po tym człowieku. To jest obrzydliwe. Jezus, który wyznał, co go czeka, miał prawo oczekiwać, że ktoś okaże mu miłość, że ktoś go po prostu przytuli, że ktoś spojrzy mu głęboko w oczy, a on zrozumie, że, że ten człowiek jest z nim. Mógł się spodziewać słów wsparcia, ale w zamian musi toczyć duchowy i intelektualny bój ze swoimi, no można powiedzieć, umiłowanymi uczniami, Jan i Jakub. I wyjaśnić im, jak głębokim błędzie pozostają ci ludzie. Czyni to z ogromną cierpliwością, z ogromną miłością do tych ludzi. Czy oni zrozumieli, co zrobili? Nie wiem. Nie mam pojęcia. My, czytelnicy Ewangelii, dzisiaj patrzymy na to i wyciągamy wnioski. Tamta sytuacja była dynamiczna, coś działo się. Być może nie było chwili na zastanowienie. Być może źle oceniamy intencje tych ludzi, nie wiem. Ale wiem, że kiedy dzisiaj patrzymy na tę, na ten ewangeliczny zapis, to widzimy, jak dwa różne światy dotyczyły Jezusa i Jego uczniów, właściwie Jezusa i nas wszystkich.
Świat Jezusa to był świat miłości, pokoju, świat poświęcenia siebie Ojcu, a przez Ojca poświęcenia siebie zagubionemu człowiekowi. I świat ludzi, nasz świat, świat pełen przepychanki, świat pełen, pełen kłótni, awantur, interesów, świat twardego serca, nieczułego serca, świat, który nie uznaje żadnej słabości, ale zadepcze wszystko i wszystkich, którzy staną na drodze do realizacji naszych planów. Jesteśmy bezwzględni. Bezwzględni wobec Jezusa i bezwzględni wobec siebie wzajemnie. To straszna konstatacja. Co może nas uchronić przed takim życiem? Tylko jedno. Tylko wtedy, kiedy zaufamy Chrystusowi, tylko wtedy, kiedy powierzymy Mu swoje życie, kiedy oddamy się do Jego dyspozycji, kiedy narodzimy się na nowo i staniemy się nowym stworzeniem. Tylko wtedy zaczynamy rozumieć, czym jest Królestwo Boże. Zaczynamy żyć w Królestwie Bożym, doświadczać Królestwa Bożego, przeżywać Jego obecność, cieszyć się obecnością Jezusa Chrystusa, zacząć, zaczynamy kochać Jezusa, a przez Jezusa zaczynamy kochać innych ludzi. Wszystko się zmienia. Nasza optyka jest zupełnie odmienna. Dlatego kiedy słuchamy, czytamy takie historie, słuchamy później komentarzy, to, drodzy bracia i siostry, najpierw zobaczmy, czy jesteśmy w stanie w ogóle sprawiedliwie odnieść się do tego, bo jeśli jestem człowiekiem, który nie jest narodzony na nowo, ta historia do mnie nie przemawia, ona mnie męczy. Dlatego, że mówimy o czymś, nie wiadomo o czym, a życie jest realne. Życie jest realne. Życie jest tutaj i teraz. Tak, życie jest tutaj i teraz, ale i śmierć jest tutaj i teraz. Kładę przed Tobą życie i śmierć, mówi nasz Bóg. Kładę przed Tobą życie i śmierć. To do mnie i do Ciebie, drodzy bracia i siostry, należy decyzja, czy sięgnę po życie, czy sięgnę po śmierć. Amen.